Twój przyszły sukces. Co Cię czeka? Wybierz jedną z trzech kart i zobacz, jaki sukces masz zapisany w gwiazdach. Karta numer 1. Giermek mieczy. Na razie wstrzymujesz się z jakąś decyzją i na pewno przyjdzie do Ciebie pewna oferta. Możliwe, że już niedługo. Twoje uczucia mogą zdziałać wiele. Karta numer 2. Dziewiątka mieczy. Na ten moment nie śpisz po nocach, myślisz za dużo o swoich finansach i długach. Musisz zrobić coś, aby to pokonać. Karta numer 3. Śmierć. Teraz czeka Cię transformacja, zmieniasz się, przychodzą nowe możliwości. Jeśli nie obserwujesz jeszcze mojego kanału, to plusik, serduszko, zostaw komentarz. Pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot. Pa, pa.